Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Crypto Lotto i w tej serii jak zwykle inwestujemy w losowe shitcoiny i sprawdzimy, czy uda się całkowicie losowo, z całkowicie losowym podejściem na rynku zarobić, a więc zaczynamy! Na rynku, jak w kalejdoskopie, zmienia się wszystko, ale oczywiście inwestujemy w takie aktywa, które nie do końca podążają za trendami rynkowymi. Są to losowe shitcoiny, bardzo często z bardzo odległych miejsc. Dla wszystkich osób, które są tu oczywiście pierwszy raz, krótkie podsumowanie tego, co, na czym polega ta seria. Generalnie chodzi o to, iż inwestujemy w shitcoiny z miejsc poniżej setki w market capie. Inwestujemy niewielkie kwoty. W każdym tygodniu wybieramy jednego shitcoina, dodatkowo wybieramy jedną walutę z rynku DeFi. Inwestujemy kwotę rzędu stu złotych. Spróbujemy osiągnąć stuprocentowy zysk. Jeżeli zysk jest stuprocentowy, sprzedajemy połowę monet i tak dalej, i tak dalej. Mamy już trochę kupionych, więc teraz może przejdę sobie na spokojnie do ekranu, gdzie Wam pokażę. Przygotowałem sobie tutaj mojego Excela. I zobaczcie, na początku, oczywiście od starych, Gram Gold już wypadł tutaj nam z obiegu. SafeX Cash. Kupiliśmy go za sześćdziesiąt pięć satoshi. W chwili obecnej jego cena wynosi już sto dziesięć satoshi, więc do tego stuprocentowego zysku brakuje nam jeszcze nie tak da, przy stu trzydziestu, dwudziestu satoshi brakuje. Jesteśmy sześćdziesiąt dziewięć procent na plusie. E, drugą walutą, którą tutaj żeśmy kupili, to jest data oczywiście zakupu. Zobaczcie, to było <clears throat> dziewiątego września, a tu mam wrażenie, że chyba pomyliłem się z datą i tu powinny być, e, dwudziestego piątego września, a nie pa-, a nie maja. Za trzysta sześćdziesiąt sześć gwej, tak dobrze mówię? E, kupiliśmy sobie patrony. Patron w tej chwili kosztuje trzysta. Mm, więc coś nie wiem, dlaczego on mi pokazuje, że tutaj jest oczywiście zysk, jeżeli powinna być strata zero zero trzysta, a tu jest zero zero trzysta sześćdziesiąt sześć. E, być może w złym miejscu jest wpisane. Podzielić przez D pięć, a w D pięć, aha, bo to jest kwota, to jest kwota zainwestowana. Właśnie, to jest, ja to liczę do kwoty zainwestowanej, a nie do ceny, e, żeby wiedzieć od, no bo właściwie tak, jeżeli, jeżeli liczy się kwota, bo jeżeli przykładowo byśmy wszystko do dolara liczyli, a tu liczymy do waluty, którą zainwestowaliśmy, czyli wydaliśmy na to zero przecinek jeden E T H. W tej chwili jest to warte zero przecinek jedenaście E T H, czyli pomimo spadku waluty jest na plusie, no tu podobnie, analogicznie, tak, Satoshi dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy, to jest czterysta trzydzieści osiem tysięcy Satoshi jest to warte. <clears throat> Trzecią walutą, którą żeśmy kupili, jest Bitball Treasure, to jest akurat kupione za Tethera na Abicie. Na tym jest, słuchajcie, jedenaście procent na minusie, dziewięćdziesiąt osiem wydaliśmy na to, e, po dwieście dziesięć kupiliśmy, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt wyśmy, wydaliśmy na to. E, jest jedenaście procent na minusie, mamy pół Bitball Treasure.
E, I przechodząc sobie do kolejnego, e, kupiliśmy także w zeszłym tygodniu, znaczy w zeszłym tygodniu, w poprzednim odcinku, kupiliśmy Wrapped N X M piętnastego, piątego listopada. Wydaliśmy na to, muszę tutaj zmienić, wydaliśmy na to sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące satoshi na Binance. W tej chwili jest to warte sto osiemdziesiąt dwa tysiące, czyli jest lekka strata. Jeśli chodzi o rynek DeFi, e, to oczywiście mamy na stracie Curve D A O token. Kupiony został oczywiście po cztery tysiące dziewięćset dziesięć. Tak, wydaliśmy na to osiemset osiemdziesiąt tysięcy satoshi. W tej chwili jest to sześćset sześćdziesiąt osiem, także jest strata <clears throat> dwadzieścia cztery procent. Oczywiście biorąc pod uwagę wzrosty Bitcoina, to może chociaż teraz trochę się skorygował. No i kupiliśmy jeszcze oczywiście Justy, czy tam Justy za sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy satoshi. W tej chwili jest to, tu mogę dodać jedno, nie w tą stronę, jedno zero, jest to dwieście pięć tysięcy satoshi, czyli jesteśmy cztery procent na plusie. Słuchajcie, tak to wygląda. No i oczywiście trzeba by było wylosować tym razem jakiś tokenik, coś takiego, co by nam... Odpalę sobie oczywiście Random Number Generator. <clears throat> To trzeba, to będzie nam potrzebne, Random Number Generator, i oczywiście odpalę też sobie CoinPaprikę, żeby później mieć też oczywiście widok na to, co, co będziemy losować, a jeśli chodzi o DeFi, to będzie to CoinGecko. Jeśli chodzi o rynek DeFi, tu możemy sobie wejść, powiedzmy, jeśli chodzi o DeFi, no to wejdźmy na przykład we Wrapped Bitcoina i weźmy sobie tutaj na... Eh, <clears throat> posortujmy, on tu powinien być posortowany, dobra, nie tak. E, musimy posortować sobie filtrem, musimy sobie wszystkie algorytmy, wszystkie platformy, a teraz zobaczmy kategorie i tu musimy znaleźć kategorię DeFi. Decentralized Exchange, Decentralized Finance. Mamy DeFi. Oczywiście on nam wyświetla projekty DeFi, które skopiujemy do Excela, to za chwilę. <clears throat> Na razie, na razie losujemy sobie na CoinPaprice. Oczywiście na CoinPaprice musimy zobaczyć wszystko. Zmieniamy kolejny. dwa tysiące sześćset trzy projekty są na Paprice, czyli losujemy od setki do dwa tysiące sześćset trzy. Oczywiście takie mega shitcoiny, które mają wolumen rzędu pięćdziesięciu dolarów, czy stu, czy tysiąca, odrzucamy, to jest jasna <clears throat> sprawa. Czyli losujemy coś od stu jeden do dwa tysiące, stu jeden do dwa tysiące sześćset trzy. No i zobaczymy, co nam się teraz wylosuje. dziewięćset sześćdziesiąte piąte miejsce. No to tutaj sobie to poskroluję. Oczywiście chwilę nam to zajmie. No, jesteśmy, słuchajcie, dziewięćset sześćdziesiąte piąte miejsce. E U, E, E Uno. E Uno <clears throat> to jest elektryczny Fiat Uno. Słuchajcie, my, wolumen dwudziestoczterogodzinny, płynność rzeczywista jest praktycznie żadna. Zobaczymy, na jakiej giełdzie to jest, bo to też jest ważne, czy to da się łatwo kupić. E Uno, jeśli chodzi o giełdy, to jest na Steksie.
To jest na Steksie. Eee, zobaczmy. Wejdźmy może sobie na tą giełdę, jeśli chodzi o Stexa. Czy w ogóle będzie można to... Nie wiem, dlaczego nie podaje mi tutaj Stex. A gdzie jest appstex kropka com? Czyli to jest tylko aplikacja, tak? Zobaczmy. Basic Trade. I zobaczmy teraz, czy jest faktycznie coś takiego. Weźmy sobie trade. No i teraz zobaczmy, czy faktycznie jest tutaj, czy jest tutaj E U N O. O, wiecie co? Wygląda na to, że tego nie ma. Przynajmniej tak nie widzę. Jaki to jest E U N O. No nie, aha, w parze do B T C. O, proszę bardzo, zobaczcie. Kosztuje to pięć satoshi. Ostatnio faktycznie była jakaś pompka kolosalna. No to powiem Wam, że można będzie to, ostatnia cena pięć satoshi, można będzie to całkiem fajnie kupić. No zobaczymy. Stara zasada mówi, zobaczmy, kto nam, chcą nam za sześć sprzedać najwcześniej. Czyli możemy za sześć kupić. Dobra. <clears throat> Głębokość rynku wygląda tak, jak wygląda. Dobra, słuchajcie, biorę się za rejestrację na giełdzie. Kupuję za jakieś tam sto złotych do bitcoina. No i oczywiście, chociaż poszukam, wiecie co, zobaczę, czy są w innych parach, bo sam transfer, yy, powiem szczerze, bitcoina, zobaczmy na mempool, bo to też ważne, żeby nie okazało się, że więcej będzie kosztować. <clears throat> Wejdźmy na mempool. Jak wygląda ruch na bitcoinie? No jest ruch na bitcoinie, przelew kosztuje dolar, dolar trzydzieści dwa, dolar pięćdziesiąt pięć. No nic, dobra. Nie jest to jeszcze taka kolosalna kwota, możemy to zapłacić. Dobra, słuchajcie, rejestruję się na giełdzie steksowej. Będę próbował tutaj coś ugrać. Jak będzie to gotowe, to oczywiście wracam z tym odcinkiem. Niestety muszę wylosować, wylosować inną giełdę ze względu na to, że zarejestrowałem się na Steksie, ale żądają ode mnie weryfikacji K Y C, więc generalnie rzecz biorąc, ja nie mam ochoty takiej giełdzie, nie znam jej, po prostu nie chcę im przekazywać swoich danych, więc muszę dokonać kolejnego losowania i tym razem będzie to sześćset czterdzieści dwa, więc wracamy sobie oczywiście do Coin Papryki. Tu mamy Coin Paprykę, przesuniemy sobie może do góry na sześćset czterdzieste drugie miejsce i zobaczymy, co to jest sześćset czterdzieści dwa. Zbliżamy się do celu. sześćset czterdzieści dwa. Ambrozus, czyli jakaś ambrozja. Słuchajcie, tu już wygląda to troszeczkę lepiej. Jest sto dwadzieścia dziewięć milionów dostępnych monet. Wolumen no może bez dupy nie urywa, ale też nie ma jakiegoś problemu. Zobaczcie, A T H jeden osiemdziesiąt pięć. Wykres w ciągu roku wygląda tak, bo jakaś pompka. No i zobaczmy teraz oczywiście giełdy. No i tu możemy, można powiedzieć, fajna sprawa, ponieważ jest to dostępne na Binance, na którym ja mam konto, więc mogę spokojnie sobie tam to zakupić. Także dobra, teraz już na pewno będziemy, na pewno będziemy sobie z tym działać, także co?
Przelewam, kupuję i czekam, aż będzie na koncie. W międzyczasie, gdy czekam na przelew bitcoina, postanowiłem, że <clears throat> żeby nie tracić czasu, oczywiście bitcoin powoli idzie, może wylosujemy sobie coś z rynku DeFi. Mamy oczywiście tutaj kolejne bloki, coraz większy ruch. Mamy oczywiście na CoinGecko przygotowane DeFi. Ja już ostatnio niestety tutaj nie potrafię tej numeracji zrobić, więc zobaczcie, coraz więcej projektów DeFi jest. Już w tej chwili tych projektów DeFi to jest tutaj te Flamingo, może i tego, co nawet nie ma rankingu, to nie będę tutaj zużywał. Skopiuję to sobie oczywiście do Excela. Patrzmy, czy to mi się uda skopiować w jakiś taki prosty sposób, bo oczywiście to powoduje, że to dosyć długo się kopiuje. Mogłem wkleić jako zwykły tekst, no ale dobra. Trzeba zaczekać chwilę. <clears throat> Cóż można powiedzieć? Słuchajcie, tak teraz wykorzystam chwilę, gdy mi się to wkleja, do tego, żeby wam powiedzieć, o co chodzi w Crypto Lotto. Ja chcę wam pokazać, czy <clears throat> nie mając żadnej wiedzy, czy robiąc coś w sposób całkowicie losowy, możecie, możecie to wygrać. O, zobaczcie, nam się to tutaj wkleiło i wygląda na to, że każdy projekt, każdy projekt zajmuje nam dwie komórki, czyli powiedzmy dziewięćdziesiąty szósty, sto pięćdziesiąt, tak, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem. Eee, dobrze mówię, dwie komórki? Tak. Drugi projekt mamy tutaj trzecią, czwartą i tak dalej, i tak dalej, trzydziesta dziewiąta, czterysta. Dobra, czy dzielimy przez dwa, mamy wynik, no to co? To wylosujemy sobie teraz projekt z rynku DeFi. Jeżeli mamy zapełnionych w Excelu komórek sto dziewięćdziesiąt sześć, to tak naprawdę mamy, to tak naprawdę mamy sto dziewięćdziesiąt sześć na dwa, to mamy dziewięćdziesiąt osiem projektów DeFi. dziewięćdziesiąt osiem, czyli tutaj akurat nie ograniczamy, tutaj losujemy projekt od, od jednego do dziewięćdziesięciu ośmiu, więc wejdziemy sobie tutaj i losujemy tym razem od jednego do dziewięćdziesięciu ośmiu i zobaczymy, co nam tutaj wypadnie. dziewięćdziesiąty drugi projekt. dziewięćdziesiąty drugi projekt to będzie, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dwa razy dwa to jest sto osiemdziesiąt cztery. Ta komórka będzie nam decydowała, co żeśmy wylosowali. sto osiemdziesiąt cztery, słuchajcie, DeFi dolar D A O D F D. No, powiem jakiś cud boskiej miłości chyba. Dobra, musimy wrócić sobie oczywiście do strony. E, musimy wrócić sobie tutaj do strony. Co to jest za strona? A, to z tekstu nas już nie interesuje. Musimy wrócić do strony, to nie nas interesuje, do CoinGecko oczywiście. DeFi dolar. Gdzież to się skopiowało? DeFi dolar D A O. Dobra. Wchodzimy sobie tutaj, no ale zobaczcie, jak wyglądają. Zobaczcie, jak wyglądają. Tak, wolumen jest dwa miliony, kapitalizacja osiem milionów. Nie, no coś to jest. No i teraz pytanie, gdzie to jest dostępne. Jest to dostępne na Uniswapie w wersji drugiej, w, ba-, w parze do E T H.
I ma nawet jakiś wolumen. Tylko prawdę mówiąc, ja z Uniswapa nie umiem korzystać. I wiem, że niektórzy się tu ze mnie śmieją, że to ta cudo, ta, ach, taki analityk, a z Uniswapa nie umie korzystać. Muszę pójść do Kamila na szkolenia, więc, a ponieważ ja lubię łamać zasady, to generuję sobie numer dwadzieścia. Czyli w naszym Excelu miejsce czterdzieste, na miejsce czterdzieste. Zobaczmy, co jest na miejscu czterdziestym. Słuchajcie, o proszę bardzo, Torch R E, Torchain, Torchain Rune, o. Cudo jakieś, słuchajcie, to już nam nie będzie, chociaż może jeszcze zobaczymy. Torchain Rune, tak, gdzie jest nasz, tu jest kurs DeFi dollar, dobra, to na miejscu czterdziestym było, coś nam Coin, CoinGecko nie domaga. Torchain Rune to było na miejscu czterdziestym, czyli gdzieś na początku. Torchain to chyba nie jest to, nie? A nie, Torchain, czyli to jest to, czy nie to? Zobaczmy jeszcze. A, bo to jest skrót podany, tak? Czyli Rune, czyli Torchain. O, to gdzieś nawet kiedyś słyszałem o Torchainie. Czyli Torchain, no i teraz zobaczmy, na jakich rynkach jest Torchain. Torchain zasadniczo jest także na Binance w parze do Binance Coina. Posortujmy sobie to po parach. Na Binance jest do B T C i do Binance Coina. Szkoda, że nie wysłałem od razu przelewu, ale może jeszcze uda mi się wrzucić. Słuchajcie, to wysyłam dwa razy, dwa razy i wrzucam to do, wrzucam to do Binance'a dwa razy takie środki. Ok. Wracamy po przerwie. Dobra, słuchajcie. Udało się zakupić, jak tu widzicie. Udało się kupić runy, udało się kupić i teraz tak, cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem to była cena, więc od razu sobie tutaj wpiszę zero, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, cztery, trzy, sześć, osiem. To jest oczywiście w B T C. Wracając do tematu, kupiliśmy trzydzieści pięć runów. trzydzieści pięć runów i teraz sprawdzimy, czy to się zgadza. sto pięćdziesiąt dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt satoshi. sto pięćdziesiąt dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt satoshi. Czyli generalnie wygląda to tak. Nasze portfolio dzisiaj powiększyło się o trzydzieści pięć runów, jeśli chodzi o rynek DeFi, a także, słuchajcie, o dwa tysiące sto osiemdziesiąt pięć ambrozji. <laughs> Ambrozja po osiemdziesiąt jeden satoshi. No i oczywiście możemy sobie tutaj też później patrzeć na te wszystkie rynki. No, zobaczymy na razie runę, yy, runę cały czas spada, a jeśli chodzi o ambrozję, to Wam jeszcze pokażę. osiemdziesiąt jeden satoshi oczywiście. No to ambrozja miała wystrzał. Zobaczymy. Zobaczymy, będziemy to obserwować. Dobra, słuchajcie, przechodzę sobie do podsumowania.
Pamiętajcie, że to jest zabawa. Musicie mieć świadomość tego, że to jest zabawa. Ja się bawię, to nie są duże środki. Chcę wam pokazać po prostu. Samemu jestem ciekaw, czy da się w losowy sposób zarobić, czy da się w ogóle wyjść. Jak na razie, no to oczywiście na jednym, na jednym z ekranów pokazywałem pierwszy, pierwsza nasza inwestycja całkowicie losowa, czyli Gram Gold Coin. Został po prostu zdelistowany z giełdy KuCoin, został usunięty. Więc ja go automatycznie opierdzieliłem, jak to się mówi, na pół świniaka, żeby starczyło. No i tyle, tyle. Pamiętajcie, że nawet jeżeli będziecie znali analizę techniczną, nawet jeżeli zrobicie analizę fundamentalną, to na tym rynku nie ma gwarancji zarobienia. Jeżeli ktośkolwiek mówi wam, uczy was i twierdzi, że słuchaj, zapłać mi, a ja cię nauczę zarabiać na rynku, to jest bezczelnym kłamcą i złodziejem i to jest gówno prawda. A druga sprawa, rynek jest grą konkurencyjną, więc jeżeli ktoś potrafiłby zarabiać na rynku, i tu ja bardzo jestem zgodny z etosem T J S-u i tego, co głosi Rafał Zorski, że trader powinien zarabiać na rynku. Ja siebie nigdy w życiu nie uważałem za tradera. Ja traduję jak chcę, traduję jak mam okazję, traduję jak mi się, można powiedzieć, jak akurat nie mam nic innego do roboty, wolę koncentrować się na jakichś kolejnych innych rzeczach fajnych. No i cóż, kolejny odcinek Crypto Lotto za nami. Jak zwykle jestem otwarty na wasze sugestie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Niech się niesie zasięg. No i zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie, nie będę tego projektu kończył, prowadził w nieskończoność oczywiście. Myślę, że gdzieś powiedzmy po jakimś pół roku, czy może, nie wiem, maksymalnie roku, ale raczej tyle to nie wytrzymam. Myślę, że po jakimś pół roku będziemy mogli ocenić mniej więcej, czy się da, czy się nie da. Zmieniają się też realia rynkowe, bo wiecie, ten projekt, ten projekt najlepszy byłby, mam wrażenie, w roku dziewiętnastym. W roku osiemnastym cały czas wszystko spadało, w roku dwudziestym poza tąpnięciem kowida wszystko rosło. Więc to są też realia rynkowe i to też musicie mieć świadomość tego, że na rynku, który jest rynkiem byka, jest od groma wszelkiego rodzaju gównozjadów, płatnych grup sygnałowych, szkoleniowców z tradingu, cudownych metod na zarabianie kasy i oczywiście też pełno skamów i różnego rodzaju innego dziadostwa. To musicie mieć na to, musicie mieć na to, zwrócić na to uwagę. Także uważajcie na to przede wszystkim, bo skamerzy i różnego rodzaju dziady, które chcą się dorobić waszym kosztem, nie śpią. Własna wasza kasa, pamiętajcie, wasze decyzje. A na początku, jeżeli chcecie, już chcecie, to zapytajcie gościa, no to pokaż mi, ile zarobiłeś na tym rynku. Pokaż statement, jak to się mówi. Pokaż, ile zarobiłeś. Bo jeżeli ty nie zarobiłeś, analizy technicznej to się każdy może nauczyć. Jakiś tam zagrań. Gdyby analiza techniczna działała, gdyby można było tak łatwo zarabiać na rynku, to każdy już by się zastanawiał, czy w tym miesiącu to ja kupię Lambo, może Maybacha, a może kupiłbym Ferrari F czterdzieści, no. Także wiecie, z takim przesłaniem kończę ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.